Na urodzinach niektórych chojniczan są większe gwiazdy niż te, które zawitają do Chojnic na nasze obchody Dni Miasta.
Wyjście planowane jest takie, że będą wprowadzone opłaty.
Trudno, żeby sobie przeciętny mieszkaniec z dowolnego miejsca zabukował bilet, skoro on nie ma połączenia autobusowego, skoro te połączenia wszystkie fatalnie, fatalnie funkcjonują.
Witam Państwa serdecznie w programie Chojnickie Rozmowy. Moimi gośćmi są Janina Kłosowska i Krzysztof Haliżak.
Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie w naszym kolejnym wydaniu programu Chojnickie Rozmowy. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o tych sprawach, które są dla nas najważniejsze i które przyniósł nam ostatni tydzień. Zacznijmy może od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i tych fajerwerków, światełka do nieba, które pożegnały wszystkich uczestników tej pięknej dla wielu chojniczan akcji, ale jednak były tak głośne jak fajerwerki w Sylwestra. Czy fajerwerki w Sylwestra są inne od tego światełka do nieba, które słyszeliśmy w minioną niedzielę?
Zdaje się, że są, obserwując scenę polityczną i w ogóle naszą scenę chojnicką, zdaje się, że tak. Bo był zakaz, wnosili. Słyszałam ludzi, którzy zgłaszali właśnie, żeby już nigdy, nigdy już nie było żadnych takich dźwięków, które może bardziej szkodzą nawet zwierzętom. Ja uważam, że bardziej ludziom, tym, którzy zamieszkują nasz teren, którzy przybyli z Ukrainy i którzy słyszeli wybuchy wojny. I tych mi bardziej żal niż zwierząt, chociaż bardzo lubię zwierzęta.
Krzysztofie, jak Ty na to patrzysz? Bo nie dość, że w Sylwestra zwykle są to jednak przepalane pieniądze prywatne, to tym razem mocno zaangażował się w organizację tej uroczystości także samorząd i przy WOŚP-ie, i przy wielu innych imprezach no są te fajerwerki. Czy nie powinniśmy mieć wspólnej linii, że albo zabraniamy i tego nie robimy, zniechęcamy wszystkich, albo jednak pozwalamy wszystkim, a nie tylko władza może, a mieszkańcy powinni się powstrzymywać.
Nie, oczywiście to nie jest jedyna niekonsekwencja, jeśli chodzi o organizatorów, bo proszę zwrócić uwagę na historię sprzed chyba 2 lat, kiedy Jurek Owsiak organizował festiwal Poland Rock i tam zapowiedział, że wejście na festiwal będzie tylko dla zaszczepionych. Teraz w takim razie pytanie, dlaczego zbiera pieniądze również od niezaszczepionych, tak? I to samo mamy z fajerwerkami, tak? Te widocznie są, powiedzmy, jakoś nieszkodliwe, no i dlatego są dopuszczalne, mimo tego, że i organizacje, powiedzmy, gdzieś tam te prozwierzęce i Ogólnie społeczność jest podzielona co do sensowności przepalania, tak jak wspomniałeś, pieniędzy w ten sposób.
Pani Janino, na ostatniej sesji Rady Miasta omawiano wiele tematów, ale tym, którym pan burmistrz postanowił się pochwalić, to jakby przebieg i zespoły, które będą brały udział w kolejnych dniach Chojnic. Mamy tam kolejny raz gwiazdy, które są słabo rozpoznawalne i dla starszych, i dla młodszych obserwatorów sceny muzycznej. Czy Chojnice nie zasługują na to, żeby mieć taką imprezę, na którą będą chcieli przyjeżdżać wszyscy w promieniu 50 kilometrów?
Myślę, że się już ta forma, która teraz jest, opatrzyła. Należałoby skorzystać z dorad młodszych ludzi, z dorad tych, którzy bywają gdzieś, którzy obserwują, którzy mają pomysły i na tej zasadzie wypromować coś nowego, coś, co chwyci, coś, co zaciekawi nie tylko lokalną społeczność, ale sprowadzi do nas ludzi, którzy będą, skoro raz spróbują, to będą do nas przyjeżdżać i będziemy rozpoznawani z tej dobrej strony, takiej nawet rozrywkowej, jeżeli nie gospodarczej.
No właśnie, bo kilka tygodni temu także w naszym programie omawialiśmy program przygotowany przez Młodzieżową Radę Miasta i w ogóle młodych ludzi w ankietach. Czy także młodych ludzi pyta się o to, jakie chcieliby obchody Święta Miasta, jakie chcieliby zespoły, bo to głównie młodzi ludzie uczestniczą w tego typu imprezach.
Przyznam, że nie znam skutków rozmów prowadzonych między panem burmistrzem a młodzieżą dokładnie i spodziewam się, że młodzi ludzie na pewno zgłaszali różne pomysły, bo młodzi są dynamiczni i młodzi są otwarci i inteligentni. I myślę, że takie różne sygnały, które nie wszystkie do nas nawet docierają, płyną od młodzieży i one są warte podjęcia i rozpowszechnienia.
Krzysztofie, jednym z komentarzy, takim złośliwym, ale który przypadł mi do gustu, było stwierdzenie, że na urodzinach niektórych chojniczan są większe gwiazdy niż te, które zawitają do Chojnic na nasze obchody Dni Miasta. Czy nie <laughs> zasługujemy na coś więcej?
Prawda jest taka, że jeśli chodzi o te zespoły, to one są szeroko znane w wąskich kręgach.
A,
I sytuacja wygląda w ten sposób właśnie, że na pewno nie jest to dobór najbardziej właściwy, bo jest tak, że owszem, mówi się o tym, że no, patrząc chociażby z takiego punktu widzenia, że jest to impreza powiedzmy prywatna, tak? Bo to jest prywatne przedsięwzięcie fundacji i tak dalej, ale mimo wszystko, jeżeli jest taka sytuacja, że ja zrobię imprezę i moi goście przez okno będą wyzywali przechodniów, no to jest to karygodne, tak? I w momencie, kiedy zapraszamy do Chojnic zespoły, które są jawnie bluźniercze, które
odwołujesz się do sytuacji
Odwołuję się do sytuacji, która miała miejsce, gdzie powiedzmy organizator czy współorganizator przytomnie się zachował i odwołał występ zespołu, o którym nie warto mówić. No ale wydaje mi się, że no, to nie powinna być wizytówka, bo z jednej strony walczymy z Bogiem, z Kościołem przez propagowanie tego rodzaju występów, a z drugiej strony wolontariusze żebrzą pod kościołami, tak? Więc kolejna niekonsekwencja. Tak?
Kompletne zgorszenie, trzeba powiedzieć, bo kontrowersyjną postacią jest, krótko mówiąc, pan Owsiak. Jego poglądy są uderzające często w Kościół. Ja byłam świadkiem, kiedy młodzież, bo i on nie wstydzi się prezentować błyskawic i innych rzeczy, więc byłam świadkiem, kiedy młodzież atakowała Kościół Matki Bożej Królowej Polski. I to było strasznie gorszące. Należałoby po prostu wyciągnąć ręce do tych młodych. Nie wiem, to jest jakaś dziwna polityka idzie w stronę młodych ludzi, która ich zamiast podnosić na duchu, sprzyjać wykształceniu. Teraz mówimy, że już będą coraz gorsze jakość wykształcenia, coraz mniej zadań domowych, coraz mniej klas, więc zamiast coraz więcej się spodziewać, to otrzymamy od nich coraz mniej i no i właśnie tak byśmy chcieli, żeby ta młodzież nam rosła ciekawsza, inteligentna, otwarta.
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o młodzież, to też bym troszeczkę bronił, bo jeżeli chodzi o te różne protesty, to dominowały osoby w wieku 40+, ja bym powiedział. Tak jak przypominam sobie te marsze kobiet i tak dalej, to szczególnie...
Ale Kościół atakowała młodzież, siostry zakonne rozpoznawały dzieci, które uczyły w szkole, ale myślę, że to nie jakieś zgorszenie, które w sercu dziecka jest, tylko bym winiła tych, którzy ich do tego w imię dobrych idei fałszywie pojętych, nie fałszywych, no zakopałam się w tym, po prostu źle pojętych,
Aha, okej. Jasne. Pomieszali wartości i pewien porządek.
pomieszali, tak, dziękuję bardzo, pomieszali wartości i porządek w główkach młodych ludzi i to jest karygodne, to jest niedopuszczalne, tego nie wolno robić w stosunku do młodego człowieka. Myślę, że i ludzie z mojego pokolenia, i tutaj z panów pokolenia, jeszcze młodsi powinni zawsze służyć wychowaniu, dobremu wychowaniu młodzieży, dobre wzorce, dobre przykłady, a napiętnować te, które są naganne. Natomiast coraz rzadziej się z odwrotną sytuacją spotykamy.
Krzysztofie, ty jesteś naszym tutaj ekspertem miejskim od spraw drogowych.
Nie przesadzajmy.
Czy mógłbyś mi naświetlić kwestię tego węzła Nieżychowice i obejścia, które jest budowane. No, kuriozalna sytuacja. Ciężko jest, jadąc od strony Czerska czy od strony Gdańska, wjechać do tej części Chojnic, która rozpoczyna się ulicą Sępoleńską i osiedlem Kolejarz. No, przydałoby się lepiej skomunikować miasto z obwodnicą, która jeszcze bardziej ma być poszerzana. Czy są na to szanse? Czy są na to widoki?
W mojej ocenie marne, ze względu na to, że nie wierzę, żeby obecna koalicja przejmowała się Chojnicami.
Uczestniczyłeś już, zdaje się, w jakichś spotkaniach, które omawiały tę kwestię.
Tak.
Jaki jest stan rzeczy?
Obecnie posłowie koalicji i przystawek zawnioskowali do dyrektora generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, żeby kontynuować prace, które zostały zainicjowane za poprzednich rządów, ale obawiam się, że będą inne priorytety, jeśli chodzi o wydatki i Chojnice no, nie będą tym oczkiem w głowie. Prawda jest taka, że rzeczywiście mnóstwo czasu gdzieś tam ten temat był zapomniany, bo tak jak...
No tak, ale ze strony poprzedniego rządu były deklaracje o tym, że te finansowanie będzie.
Tak, pytanie, czy były dlatego, że ten rząd już był w fazie schyłkowej <laughs> i była to kampania wyborcza, czy rzeczywiście mieli zamiar? Jeżeli tak, jeżeli zawarowali środki, no to daj Boże, żeby to zafunkcjonowało, no bo rzeczywiście trzeba mieć nadzieję, że samorządowcy wszystkich szczebli, również marszałek województwa, będą interweniowali tak jak i powiedzmy robili to i starosta, i wójt, i burmistrz. Także no, liczymy na to, ale ja nie jestem optymistą.
Na dniach będzie otwarty nowy, odnowiony dworzec PKP. Będzie nowy tak naprawdę w całości dworzec PKS, ale czy ten układ drogowy będzie w takim kształcie, który zapewni nam sprawne komunikowanie się po naszym mieście? Pani Janino, z perspektywy Rady Miasta, czy są na to widoki, czy będą na to środki?
Trudno powiedzieć, zobaczymy, ale ja obserwuję, że otoczenie tego dworca, starego dworca odnowionego, powinno być odnowione, bo ono zohydza. I jako osoba, która często podróżuje koleją, rano mój mąż mnie odwozi na dworzec i gdyby miał zaparkować i ze mną odjechać, to przyznam, że jest problem z zaparkowaniem. I mogłoby się zdarzyć, żeby nie zdążył odjechać, bo po prostu parking, który został wybudowany dla dworca, jest bardzo często zajęty do ostatniego miejsca.
No to jest chyba właśnie najsłabsze ogniwo, że jeżeli chcielibyśmy mieć taki schemat park and ride, To pomimo tego, że nasz dworzec jest bardzo korzystnie ulokowany, bo jednak nie jest to centrum Chojnic, tylko obrzeże, gdzie dookoła są tereny przemysłowe słabo wykorzystane, to jednak ten parking nawet w niedzielę, ostatnio odwoziłem znajomych, no, jest przepełniony.
Wyjście planowane jest takie, że będą wprowadzone opłaty i będzie <laughs> wymuszona rotacja. Więc jest tak, że tego możemy się spodziewać, ale ja chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na połączenia kolejowe z stolicą naszego województwa.
Mhm.
No i za to odpowiada marszałek Bona i tutaj jest duży minus, ponieważ jest kwestia tego rodzaju, że te pociągi na odcinku Gdańsk-Tczew są przepełnione, chociażby o tym wspomniał chwilę temu, tak jak rozmawialiśmy, byłem na spotkaniu zarządu samorządu osiedlowego i wspomniał o tym poseł Mrówczyński, że rzeczywiście na tym polu no to Leszek Bona nie ma się czym chwalić. Bo on odpowiada również za, powiedzmy, nie tylko komunikację drogową, ale i PKP.
Samorząd województwa jest gwarantem tych połączeń na poziomie wojewódzkim. Pani Janino, czy mamy szansę na to, żeby młodzi ludzie, którzy dojeżdżają, komunikują się z Trójmiastem, często do pracy czy w sprawach biznesowych, ale często także studenci, będą mieli ułatwione komunikowanie się z centrum naszego regionu, jakim jest niewątpliwie Trójmiasto? Czy są takie perspektywy? Czy o tym się rozmawia? Bo miasto zainwestowało we włączenie się tego międzymiejskiego układu, ale on chyba nie przynosi jakichś wymiernych efektów.
Znaczy, no, przyznam, że byłam bardzo przeciwna, bo nie widziałam efektów po stronie tego.
I przyłączyliśmy się, minął chyba już rok i nie widać tych efektów.
No, środki finansowe spore pociągnął, natomiast efektów nie ma i myślę, że się nie można spodziewać ich. To zapewne lepiej działa na wybrzeżu czy w dużych ośrodkach miejskich, natomiast tu trudno, żeby sobie przeciętny mieszkaniec z dowolnego miejsca zabukował bilet, skoro on nie ma połączenia autobusowego, skoro te połączenia wszystkie fatalnie, fatalnie funkcjonują, bo no mam już sporo lat i kiedyś one dużo lepiej funkcjonowały i młodzież miała udogodnienia i jakoś to wszystko się kręciło, a teraz takiego czegoś spodziewać się nie można, ale to inna sprawa, ja zapytam o zwykłe kasy biletowe, bo no nie wszyscy mieszkańcy, ci, którzy są właściwie wymagają szczególnej troski, bo oni już nie nauczyli się obsługiwać automatycznych kas, jakichś tam internetowego połączenia i sobie tego biletu nie kupią, to oni mają marne szanse na kupienie na naszym dworcu tego biletu, bo automat czy urządzenie, które będzie generować takie bilety, to no chyba nie jest w stanie obsłużyć przeciętny mieszkaniec, który zechce bilet kupić. Prawda? Nie będzie tradycyjnej bileterki, nie będzie tradycyjnego konduktora. No co prawda może tego dokonać w pociągu, ale myślę, że to nie jest w stronę tych, którym powinniśmy pomóc, bo ci, którzy sobie radzą z internetem, to sobie na pewno poradzą, ale ja zawsze z troską patrzę na tych, którzy też chcą jeździć i daleko jechać, i blisko, i mieć w tym jakąś swobodę i jakąś taki komfort.
Jasne.
Ja chciałem jeszcze dodać, jeśli chodzi o drogi, to czytałem w strategii rozwoju województwa pomorskiego do 2030 roku. I tam jest fragment, który przygotował Zarząd Dróg Wojewódzkich. I po 20 latach ten Zarząd Dróg Wojewódzkich, podległy Leszkowi Bonie, raportuje, że w stanie używalności dobrym i dostatecznym jest 61% dróg wojewódzkich. Więc po tylu latach funkcjonowania Zarządu Dróg i przewodniczenia sejmikowi przez Leszka Bonę, no,
1/3 dróg jest ciągle.
spodziewać byśmy się mogli czegoś lepszego. No, jest jak jest.
Gdybym był złośliwy, zadałbym pytanie, kiedy ten raport był przygotowywany, bo patrząc na drogi po roztopach, ten odsetek, mam wrażenie, jest nawet w tej chwili niższy. Kontynuując tylko, albo już podsumowując to, co wspomniała tutaj pani radna, <coughs> warto chyba wspomnieć o tym, że tak jak jest gwarantowane prawo do gotówki, i o tym mówi się bardzo często, ja mam wrażenie, że powinniśmy mieć gwarantowane również prawo do papieru. Bo wspomniała Pani o tym, że niektórzy nie nauczyli się, ale niektórzy ze względu na słaby wzrok albo już ograniczenia manualne nigdy się tego nie nauczą, więc to nie jest kwestia chęci, tylko pewnych takich nawet niepełnosprawności, które nie ograniczają takiego życia, żebyśmy mówili o osobie niepełnosprawnej, ale jednak używanie komórki czy automatu mocno utrudniają. Dziękuję Państwu za uczestniczenie w naszej krótkiej rozmowie, Państwu za uwagę. Widzimy się znowu za tydzień. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.